Ten rok jest dość szczególny, nie tylko przez COVID, ale także i to, że Zakład Zagospodarowania Odpadów w Jarocinie, Wielkopolskie Centrum Recyklingu, zostało wyjątkowo potraktowane w obecnej edycji konkursu. Nie tylko udało nam się uzyskać Puchar Recyklingu Krajowej Izby Gospodarczej, ale także otrzymaliśmy wyróżnienia w zakresie Zielona Bateria, Aktywni w Wielkopolsce i wyróżnienie przyznane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Tym bardziej chcemy podziękować za docenienie wkładu, jaki pracownicy zakładu wnieśli w otrzymanie tych nagród. Podziękowania także chcemy złożyć naszym partnerom, 19 samorządom z terenu Wielkopolski, dzięki którym udaje nam się osiągnąć tak wspaniałe rezultaty.